No, dzień dobry, prosto z nadstawika. Żaba Helena wybierała się na zdrowy kręgosłup, bo jak to Gustaw mówi, trzeba robić wszystko, żeby było dobrze, bo lepiej już nie będzie. Więc Helena, <clears throat> wychodząc, jeszcze się pożarła z Gustawem, no oczywiście o pierdę. Wsiadając, <clears throat> trzasnęła drzwiami tak, żeby nie uszkodzić samochodu, a potem ćwiczyła ten kręgosłup, żeby kurna dał radę to wszystko nosić. Wracając, zadzwoniła do przyjaciółki, żeby jej się tak wyżalić, tak powiedzieć, kurna, jak jest jej ciężko, jaka to ona jest nieszczęśliwa i że trzeba było wybrać inną żabę, a nie borsuka. No i tak się wyżaliła, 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 wyciągnęła, zwymiotowała to wszystko, co jej tam szkodziło, zalegało. Na co przyjaciółka się odpaliła i zaczęła mówić: a wiesz, a ten Gustaw to taki nie w porządku, a ten Gustaw to ja zawsze wiedziałam, że on taki jest. I tak jedzie po tym Gustawie, jedzie, a Helena mówi: wiesz co, ale ja nie zadzwoniłam do ciebie, żebyś ty jechała na mojego Gustawa. <laughs> No. Tylko mnie najzwyczajniej wysłuchała i powiedziała: żabulka, tak mi przykro, że ci tak źle. Całuski dla was od kaczuszek. O tak, siedzę i czekam na samochód, bo mi wymieniają opony. Pa.